No, początek spotkania wymarzony. Gospodarze prowadzą dziesięć do dwóch po pierwszych dwóch wyścigach. Teraz wyścig trzeci, a w nim w kasku żółtym Janusz Kołodziej, w kasku białym Jacek Rempała i Torunianie w kasku czerwonym Matej Żagar i w kasku niebieskim Adrian Miedziński. Czyżby po raz trzeci para toruńska przywiozła rywali na pięć do jednego? Bardzo byśmy tego chcieli. Oj, fatalny start Żagara. Świeca niesamowita na starcie, a teraz znowu niebezpiecznie. Sędzia nie przerywa tego wyścigu, przerywa jednak. Przerywa, bo było naprawdę niebezpiecznie. Tutaj omalże nie doszło do yy, kolizji między Adrianem Miedzińskim i Januszem Kołodziejem. Zobaczymy, jaka będzie decyzja. Za chwilę powtórka. Czy w pełnym czteroosobowym składzie? Przekonamy się. No i powtórka wyścigu trzeciego w pełnym czteroosobowym składzie. Sędzia dał troszeczkę ochłonąć zawodnikom, bo tutaj emocje były od samego startu. Najpierw świeca Żagara, potem dosyć niebezpieczna sytuacja między Kołodziejem i Miedzińskim. To najlepiej ze startu Torunianie. Adrian Miedziński i Matej Żagar. Janusz Kołodziej w tej chwili na czwartej pozycji. Przed nim Jacek Rempała. No i trzeci wyścig układający się na pięć do jednego dla zespołu toruńskiego. Czyżby Unia Tarnów dzisiaj poległa w Toruniu bardzo wysoko? Jeszcze do końca zawodu dużo czasu. Jedno jest pewne, faworytem są gospodarze i biorąc pod uwagę ten remis w Tarnowie, z całą pewnością torunianie zainkasują dzisiaj, jeśli wygrają, punkt bonusowy. Pierwszy w tym sezonie bonus. Bez zmian na torze Miedziński przed Żagarem, Rempałą i Kołodziejem i tak dojeżdżają do mety. pięć do jednego, proszę Państwa. I w tej chwili rezultat spotkania piętnaście do trzech. Tego chyba się e, kibice toruńscy nie spodziewali, że tak wysokie prowadzenie będzie miała drużyna Unibaxu po trzech wyścigach.